Wpierdol po polsku, czyli bitwa pod Kłuszynem. Wczesnym rankiem czwartego lipca tysiąc sześćset dziesiątego roku ekipa hetmana Stanisława Żółkiewskiego w liczbie około sześć i pół tysiąca chłopa po całonocnym marszu po jaja w błocie dociera pod Kłuszyn. Naprzeciwko siebie mają trzydzieści koła Rusków i osiem tysięcy cudzoziemców, więc kursy na Fortunie czy innym S T S-ie są wyrównane. Hetman każe spalić parę wioch i pozbyć się płotów, które stoją między naszymi a wrogiem, ale po mocnym ostrzale ekipa od wyburzania wraca do siebie. Zaraz po tym nasza skrzydlata bomba atomowa z prawego skrzydła dostaje zielone światło na rozpierdol. Husaria leci na ruskich z pochylonymi kopiami i piekielnym wkurwem w oczach, łamiąc po drodze końskimi piersiami pozostałe solidne płoty. Nasze wpierdolmajstry wpierdalają się w Moskali jak tatuś w mamusie po całorocznym celibacie tak głęboko, że drogę powrotną muszą wyrąbywać sobie szabelkami. Kiedy wraca pierwszy rzut, na wroga leci